Cześć, siemanko wszystkim, siemanko kolanko, z tej strony Kubusianko i Choranko. To jest mój kolega, o, tylko widać bardzo dobrze, że. No to dobra, no to lecimy z chyba gierką, nie? Jehor?
A?
No dobra, no to się przywitaj. <clears throat>
O,
Hello, hello, hello wszystkim.
ale
Okej. Jak tutaj widać, no to mnie dobrze widać pewnie, mam nadzieję. Dobra, to kopiemy. Dawaj, otwieraj i lecimy. Weź najpierw, nie kop się na dół, patrz, na razie rozkop całą trawę.
a czemu mamy łóżkę?
Co?
A czemu mamy łóżkę, a nie łopatę?
No już, teraz już masz łopatę.
O, co ja tu mam?
Jakieś gówno pewnie.
Nie, to nie kamień, ja mam kamień.
A ja mam papier, po co mnie papier?
A ja robię... Tego potrzebuję.
No tak, wiem, ale to... No kurde, muszę iść znowu do tego typka. Chodź na obiad, bo jest teraz przerwa obiadowa. Mam nadzieję. Chyba.
Jest.
Dawaj pączka. Ej, bierz te pączka od tego typa.
Kurczę, świnie są.
Żebyś już nie był głodny więcej. Bo to ci się przyda u tego typa, no.
O, idziemy pączka. Chciałbym mi.
Dobra, ja zjem pączusza. Okej, lecimy. Pamiętajcie, widzowie, żeby też wbić do mojego kolegi na kanał. Dzisiaj chyba będzie jeden filmik z tego, <coughs> co mi mówił. Z swoim subskrybentem. I jak chcecie, to możecie też zostawić subika i lajka. To wtedy na pewno będzie więcej filmików. O nie, ten typek ciągle chodzi. Dobra, kop. Nie zauważył. O, sztabka złota.
Bo ja tam nie chciałem.
Bro.
No nie, ten typek tutaj idzie. Nie, dobra, miałeś farta. No to otwieraj to! Jezus Maria, wchodź! I zamknij to w ogóle.
Czekamy.
Ale dobra, chodź do wentów. Co jest? Czemu to się nie chce otworzyć? No weź tutaj <laughs> nie stój, masakra. Dobra, no.
Czekamy.
Dobra. Uciekaj, ale tędy i tak nie uciekniesz.
A.
No czekaj, ja muszę coś zjażreć. Po co ty mu otworzyłeś to? Co to jest?
Nie wiem.
Karta dostępu. No. Muszę cię zamknąć.
To jest.
O, dobra, idziemy do tej typiary.
A ty masz to.
Co?
Bo ma przerwę, ja dostałam coś. Tam to dostałam.
O.
O, trzeba.
Ty masz pączka. Bo ta karta jest dobra, tylko... O.
Mam hot doga.
Dobra.
Zero.
Ja jestem trochę głodny, więc od razu zażremy. To.
Mam hot doga.
Toaleta!
Chcecie hot doga? Ja mam trzy hot dogi.
A ja uciekam. Oj, oj, oj.
No i nie uciekniesz.
No wiem, że nie ucieknę, ale próbuję. <laughs> Tu są te złoty went. Ale trzeba kupić. Oj, gdzie ty?
Co?
Okej, ja kopię sem.
Ja też kopię.
Kopię, kopię. Kiedy dostanę lepszą łopatę? Kopać, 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 kopać. O, gaśnica. Nie wiem, co ona mi da.
Skarpety! Skarpety, mam skarpety. Ja mam skarpety.
O kurde, czemu ty nie zamknąłeś? Wejdź, wyjdź stąd.
Gdzie mi <laughs> Otwórz to!
Dobra. Dobra, troszeczkę się coś stanęło.
Nie uciekam!
Ała. Puść, czajcie. A, mama?
Co to jest?
Co jest? Gdzie?
Gdzie on jest?
Koło ciebie.
O kurwa!
On mnie nie widzi, on mnie nie widzi. A ty nie widzisz?
Widzę tylko białe cośko i czerwone cośko. Czyli, że ty jesteś tym białym.
To ja.
Gdzie ty jesteś?
Skąd ty muszę wiedzieć? O kurde.
Idę do ciebie. O nie, ty byłeś tu. Dobra, ty lepiej kopata.
Ja tu jestem.
Dobra, no to kop. O, ja mam lepszą nareszcie. Widzowie.
To ma chyba gorszą.
Nie, ona jest lepsza niż te twoja gówno.
Mam kamień.
A kop tutaj. No kop tutaj!
A, nie mam już miejsca.
Kop tu.
Nie tutaj.
No na dół. No na dół, tutaj kop. No kop się na dół.
Ja próbuję. Bo nie mam miejsca. I nie mamy energii, można to zjeść.
Ja nie mogę.
Masz jabłuszka.
No to ja idę się... Dobra, idę do tego typa. Ten co masz.
Przerwa obiadowa.
No ale czemu ja nie mam robuxów? Od razu bym sobie kupił to, kurde. Będę miał żarcia i ile chcę.
Mam 14 do jednej chwili.
Oj. Dobra, dawaj mnie jabło. Am, am, am.
Jabłko, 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 jabłko. Kuba, ja mam 3 jabłka.
No i?
Ja mam 3 jabłka.
Kopiemy się w dół. No ale czemu tu nie ma skrzynek? No i znowu mi się skończyła energia. Masakrator mnie zaraz wymasakratuje.
19.
Nie to. No lepszy worek, po co mnie to? No czemu wszyscy mają łopaty? O, pączka. Nareszcie ktoś ma coś normalnego.
Ale mam pistolet, ja mam pistolet.
Poczekajcie chwilkę, widzowie.
Kurde.
O kurde, no nie, policjant mnie złapał, super.
Kurde, kurde, kurde. On mnie nie dobasił, on mnie nie dobasił. To jest masakra.
Dobra jest. No i mnie ten... O, ożywić się można, mam nadzieję, że mam robuxy. Ej, a tu się da zdobyć jakiś bandaż?
Ja nie mam.
Ja tu chowam się. Nie widzę policjanta. Ja jestem koło niego.
Weź mnie ulecz.
Ja nie mam nic do leczenia, nawet ja nawet nie mam bandaża, człowieku.
O, ja nie mogę. Am, am, am.
Potem mamka jest.
To dawaj może zagramy w inną gierkę.
Okej. No
To widzowie, teraz szybka zmiana gierki.
Ja wiem, co gram.
Dawaj parkour.
No, okej. Okej.
Pająk parkour. Nie wiem, co to jest.
Parkour pong.
Oh shit. Dobra, wbij do mnie, mega jakiś parkour. Mega obby. Wbiłeś?
Bijam.
O, ale muza.
Zabiję
No, w sumie słaba muza. No. Punkt kontroli. S, S.
Lose control. Pour me a glass,
To wbiłeś czy nie?
forget responsibility. It's hard to be 23 and don't know what's in front of me. Sleep is for the dead, not looking for comfort. Rather be a wreck than just be another person spinning their wheels will do anything to feel like I'm not growing up. Sleep is for the dead, not looking for comfort.
Dawaj.
Rather be a wreck than just be another person spinning their wheels will do anything to feel like I'm not growing up.
<laughs> Okej, dawaj.
Wake up, it's a Monday morning. Life really shouldn't be so boring. Nothing is important, just let
A gdzie ona idzie? Okej, no comment.
Pour me a glass,
O kurde, czekaj. To jest chyba dobre. Nie, jednak złe.
It's hard to
Dobra, teraz ty idziesz, ja już przyszedłem. No dawaj i radź gdzieś.
what's in front of me.
Teraz ja.
Not looking for comfort, rather be a wreck than just be another person spinning their wheels will do anything to feel like I'm not growing up. Sleep is for the dead, not comfort, rather be a wreck than just be another Person spinning their wheels will do anything to feel
Dobra. Idziemy, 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 widzowie. Punkt kontroli. Dawaj.
No i
Po palmach, po palmach.
Sleep is for the dead,
Kurde, czekaj, ja mam na to sposób. Ten nie, tylko ten.
be another person spinning their wheels will do anything to
Ten nie. Czyli że ten.
Growing up, sleep is for the dead, not looking Rather be a wreck than just be person spinning their wheels will do anything to feel like I'm not growing up.
Dobra, dawaj. Kurwa. Ty zginąłeś? A.
A nie, ja wiem.
Dawaj, panie. Kurde. Czemu ty skaczesz na...
I nie trzeba skakać?
Ja nie mogę cię... Dobrze, brawo.
A to ja nie widziałem, że to nie ma lata. Nie widziałem.
Hop, hop, hop. No prawie zginąłem. Aha.
Ładne. Ale tam
No właśnie na tym właśnie chyba spadłem nawet. Dobra, będę czekał.
Padłem. Tego?
Dawaj, Jehor. Co to jest? Nie, ja tu nie chcę.
Ale to jest inna gierka, ja tu wszedłem.
Dobra, i czekaj. Ty to wszedłeś?
A ty też?
No niestety tak.
Gdzie ty jesteś? Bo ja przechodzę.
Poczekaj.
O, o, u. To chyba tylko wiem, to tylko wiem, gdzie ty jesteś.
O, to może dawaj w Rival.
No okej. Tylko dawaj arenę.
Widocznie, widzowie, dzisiaj są zmieniane odcinki. Co chwileczkę chyba będziemy zmieniać. Ale zmień se konto na wiesz jakie.
Tak, dawaj na prywatna marka.
No to wbij już.
Tylko poczekaj, mam lagi w Robloxie. Muszę wyjść i wyjść. Wyjść i wbić do Robloxa.
No, masz lagi? Masz lagi?
W Robloxie trochę tak.
Mhm.
Ja zaraz wbijam do prywata Marka.
Ja już biłem.
Ja wbijam.
Dobra, czekamy na Jehorka. Let's go, Skibidi.
I ja wybieram arenę i pizzę.
No nie, tylko nie Arena Syrena. Ej, a chodź ze mną.
Okej, zaraz, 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 zaraz.
Chodź. No chodź.
A my gramy sami.
No. Ale wejdź na tą płytkę.
A był to jeden, jeden na jeden, to jeden, jeden, jeden. Nadal jest trzecia osoba.
No, ale to się przedtem dało. Dobra, nie wiem. Chodź, idziemy. Dobra, dawaj. Skrzyżowanie dróg, krzyżowanie. Jest!
Co? Nie. Tryb Krasnohita to twoja ulubiona mapa. Kuba, a to twoja ulubiona mapa?
No, tak trochę. O.
A moja to arena.
Kurde. Ty byłeś normalnie koło mnie, bro.
A dawaj nie używamy snajperki.
No czekaj, no to... Dobra, no bo już mam tą snajpę. Dobra, to już nie będę używał.
No Jezu.
No to już nie będę używał, tylko będę grał na nożu. O kurde! O kurde!
Co?
Ja miałem 30 HP. Dobra, zmieniam sobie broń.
Jezus Maria.
Apteczka są. Dobra, a gram bez snajperki, tak jak mówiłeś.
Okej. I to ty grasz, i ty grasz snajperką.
A gramy tego noda?
Ła. Chodź tu. Yeah. Pum, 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 pum.
Minus HP.
Dobra, losowe.
Śmiej się, śmiej się, a zaraz się pokona.
Ta, no na pewno.
I pokryję.
Au! No nie, ja miałem jakąś słabą broń.
Wybieram losowe broń.
Ciągle. O, to jest jakaś lepsza. Już na tej się da grać. Hej, lecimy.
Wybieram losową broń.
Ja wybram sobie losowe. O! Au! Ja tak, chłopie, ja tak na ciebie skoczyłem normalnie.
Aha.
O kurde.
Wybieram losowe broń. A tę piosenkę nie umiem.
Kurde, ja mam chyba laga.
Hari, hari, yo. Rane,
No co?
Miałem 20 HP.
Hmm?
Miałem 20 HP. Ja się wygrałem. Ho, ho.
Ja miałem też 25. <clears throat>
I miałem aż 120.
No jakie 120? 25. Dobra, lecimy, widzowie, z kolejną rundeczką. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Dobra, daj losowy.
Nie dawaj rany.
No, ciekawe.
Ja,
No nie, miniguna naprawdę.
bo ja tam wygrałem Marka, ja tam wygrałem Marka.
To zaraz ja cię ogram.
Bo ja tam wygrałem Marka. No to głosujmy. Sobie zrobimy same, bo ja też umiem grać na notach. A ty?
Piłą cię zabiłem.
No i co, Kuba, ja mogę zrobić comeback. Ja kiedyś z Markiem zrobiłem comeback. Ja go wygrałem 5-2. No Jezu, co się dzieje? Ja wygrałem 5-2. To nie jest spoko. To jest nienormalne. Bo ja wygrałem.
Oj, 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 oj.
Ja ci mam. Jak to robić?
Hmm.
Ja chcę. A co my nie użyłem apteczki robić? Taka jest taka. Kurwa.
<laughs> Tak, niby na nie jesteś dobry. Mhm. Już to widzimy.
Kuba, ja zmieniamy znów grę.
Co?
Zmieniamy znów grę.
Znowu? Okej.
Da. I gramy nie Crack Brainrot.
No waj, masakrator. Nie, on mnie zaraz masakratuje.
A co? My ładnie graliśmy.
Jakie 100 lat wczoraj, nie pamiętasz?
Pamiętam,
<clears throat>
A Kuba, ale dzisiaj będzie event, jak gramy Brainrot, dzisiaj będzie event.
O, w ogóle dzisiaj jest sobota, nie?
Tak. I dzisiaj jest event Rosjeny I to jest event Steal Brainrot.
To może- To dzisiaj nawet dawaj nagramy, jak gramy, to dzisiaj może jeszcze, widzowie, wejdzie odcinek z Steal a Brainrot o 21.
To jest nie fakt.
Dobra, to widzowie, nara, żegnamy się z wami i kończymy ten odcinek. Jachorku, pożegnaj się.
Nara. Nara.